Witajcie moi drodzy, ja jestem Blady, witam was w kolejnym odcinku. Zagrajmy w... Zagrajmy w Risen, bądź Risen. Jesteśmy przed bramą, już w wulkanicznej twierdzy. Inkwizytor Mendoza.
About the crystal discs. I found all five of the crystal discs you wanted.
Excellent work.
What about the mages, the Order?
They want to protect the Holy Flame. They do not concern themselves with much else, but if Ignatius could be persuaded, then their help would be useful. Ask him, but be quick about
Oj, sorki. Chyba nowe zadanie, pomoc magów. Dobrze się składa, bo jest ciemno. Jak środek nocy praktycznie.
That's not necessary.
Tak. Więc wiecie co, prześpię się jeszcze. Żeby było jasno. My czemu nie? Czyli na cusie. To nie mam tyle mądrości.
I have found the golden discs. The portal can be opened.
The inevitable takes its course.
So you don't think opening the portal is the right thing to do?
Inquisitor Mendoza is following his path, and he is prepared to risk everything for it. The monastery, the holy flame, and the lives of every one of us. No other mage wishes to venture through that portal, yet he would walk in with his eyes closed. We look to you to prevent the worst.
That means I am supposed to go with him.
You must. Inquisitor Mendoza trusts you. He needs someone to balance his ambition, to provide perspective upon his logic. He needs you.
I accept this task, willingly.
Good. The Holy Flame guards us. But it would be reckless of us to rely upon that alone. Take this amulet. It should grant you some protection. Find out all you can. That knowledge is vital to us. Return when you have learned the secrets of the portal.
Amulet świętego płomienia otrzymano. Dobra. Zobaczmy, co to za amulet. O, proszę. Ochrona przed bronią kłutą plus dwadzieścia, przed lodem dziesięć, przed magią dziesięć, przed obuchami dwadzieścia, przed ogniem dziesięć, przed ostrzami dwadzieścia. Fajny amulet. Okay. Pomoc magów. Czy to zadanie się... Hmm. Okej, dobra. Prześpimy się zatem. Chyba nie, nie ten niepokój yy, naszego bezimiennego. Ale dobra, do południa się prześpimy. Rano może być ciemno.
No i dobra. Mam miks, zapas mikstur. Pallas.
What?
Tak, lodowej lance się można u niego uczyć. Yy, więc dobrze. Ale okej. Wy wychodzimy w takim razie do... My idziemy do... Otworzyć yy, tą. Otworzyć bramę. Też nie da się tyle wyłączyć. A dobra, już się wyłączył. Komendant. Wszyscy wojownicy zakonu.
The mages won't leave the flame. They won't come with you.
We have enough strength to deal with this ourselves. One will. You came to be by my side. You realize what must be done.
I'm ready. Let's open the portal.
Human Titan. One must give. It will not be humanity. Follow me and we shall make certain of this.
Zatem idziemy. A tu jest zamek, okej.
The moment has come.
Jaszczuro ludzie. Okej, zatem walka. Jaszczur, jaszczur, jaszczur wojownik. Jak się nazywa ten przeciwnik? Dobra. Zbierajmy z nich, co tu mieli. Jeszcze jeden tam jest. Jaszczurzy kapłan.
I despise these.
Dobra.
Cursed things. We must retake the monastery.
Okej.
What is this place?
Okej. Inkwizytorze.
What were they? Were they Saurians?
They are the enemy. At last, we know its face.
Where do we go from here?
Descend into the mountain. The fate of this island, of all lands, will be decided here and now.
Rozdział trzeci. Świątynia.
Super.
I am ready.
Good. Then follow me.
Ten przedostatni rozdział. No i dobra. Hmm.
I can't cast without mana.
Okej. Nie mam many. Grzyb. No i co? I wchodzimy do wnętrza wulkanu. Rufus? Okej. Nauka. Tylko. Dobra, gubi się to to nasze światło niestety.
I'm on my way.
Okej. No sporo tych, tych jaszczurów wojowników. A, znowu brak many. Tyle wiecie, z taką, taką ekipą to można. Serio?
I despise these creatures.
Dobra. Z taką ekipą
This is how to treat those creatures.
to można się wybrać elegancko. To to Brontok. A jeden z wojowników padł. Niestety.
Does this place feel dangerous to you?
It'll be all right.
An optimist, hey? Let's hope those happy thoughts scare off whatever is down here.
Okej.
What can you teach me?
Na pewno w tym miejscu dobry pomysł, żeby nauczyć się. Okej.
You! That gate there!
What about it?
We must open it quickly. We must get inside this place.
What do you think this place is?
An ancient fortress. It must belong to the lizards we met at the portal. We must get inside it.
And how do we open it?
If a gate can be closed, it can also be opened. I will send out scouts to find the mechanism that opens it. But keep your eyes open too. I suspect there may be more than one mechanism that controls this gate. Go, search to the north.
Dobra. Trzeba iść na północ. Tylko pytanie, gdzie jest północ? Tu jest północ. Dobra. Okej. Okay. To coś tu przekręca.
Południe. Dobra.
Magic doesn't work here.
Tam była strefa antymagiczna.
Magic doesn't work here. Magic doesn't work here. Magic doesn't work here.
Dobra. Pierwsze bojowe. Tu dziadostwa więcej nie ma.
Magic doesn't work here.
Dobra.
Magic doesn't work here.
Dobra. Teraz już działa magia tutaj. Zatem jesteśmy wewnątrz fortecy, który, która jest w wulkanie. Jakieś grzyby. Nie te magiczne, które służą do produkcji tych mikstur. Nowych mikstur many. I łodziki. Dobra. Tu nic nie ma. Ludzie, tu nic nie ma. Nikogo nie ma. Okej. Aha. Tam nic nie ma.
Magic doesn't work here.
Dobra, czyli chyba trzeba iść tutaj. W takim razie. Skoro tam nic nie ma. Gul. No nie. Teraz mnie zatłucze. Nie chcę być prorokiem. Nie, nie żebym prorokiem, ale jakoś tak ten. Jakoś przewidziałem to. To jednak mnie pokona. Tak.
I suppose this is what they train us for.
Magic doesn't work here.
Think again before you fight the Wrong
No niestety nie dostajemy expa żadnego, ale trudno. Ważniejsze jest to, że jednak nasz bohater przeżył.
Magic doesn't... Magic doesn't work here.
Dobra.
Idziemy zatem dalej. Skorpion. U mnie nie wyświetla, o właśnie. Nie wyświetlało jego ten. Jego pasek zdrowia. Nie wyświetlał, ale idziemy dalej. No tu nie ma żadnych tych tabliczek. Z chęcią poduczył. Gul kolejny. W sumie mogłem jeszcze sobie wydać te dziesięć punktów kryształ ognia. To już trudno. <clears throat> Dobra, jeszcze eliksir many. Słaby. Większego, większe się tylko zmarnuje. Zobaczmy jeszcze tutaj ewentualnie, czy coś nie ma, czegoś tutaj. Jest, kamienna płyta, super. Super, ile już mamy tych kamiennych płyt? cztery. szesnaście tego. szesnaście, sto dwadzieścia pięć by było wtedy, tylko dwadzieścia pięć. O dwadzieścia punktów już mam. Super, wtedy mi tylko dwadzieścia pięć zostało do, do trzeciego poziomu, do trzeciego, do trzeciej pieczęci. Ej, lewitacja. Jaszczurzy kapłani. Wojownicy. I jeszcze to brat do mnie dzwoni na teraz, na telefon. Czyżbym ich zbagował? Chyba tak. Dobra, ten jaszczurzy kapłan. No, zbagowali się chyba. Ale wytrzymali są. Nie ma co. Dobra. To nic, cięcie, idę do brata i potem zobaczymy, to jakby, co będzie dalej w tej świątyni. Moi drodzy, witajcie po cięciu. Niestety mm, minęło trochę czasu. No niestety, no akurat tak się zdarzyło, że to, że, <laughs> że poprzednią scenę widzieliście, poprzednią scenę, którą widzieliście, jak nagrałem dwa dni temu. <laughs> Ale cóż, niestety, <clears throat> no cóż, kontynuujemy w tak, bez tego. Y, jeszcze?
Mały ten jaszczur wojownik.
I can't cast without mana.
Yy, nie, to chciałem oczywiście wziąć... Wziąć... Wziąć oczywiście z napicia eliksiru many. Jak pamiętacie, już pokonaliśmy tych... Oj, szlak. Niestety yy, bezimienny jest dość... Yy, jest dość papierowy. W tym momencie jeszcze. O nie, znowu mnie trafił. Jak widzicie, pra prawie całe zdrowie nam zabiera. I pewnie ma ten kryształ yy, ognia na dużo wyższym poziomie panowania, ale dobra. Dało się pokonać bez problemu. I przelatujemy jeszcze raz. No i dobra. Mięso. Ciekawe, czy to jest mięso z tego wojownika. Czy to jest... Yy... A, dobrze myślałem, że to jest pułapka. No dobra. Akurat tu twórcy Risena lubią tak dodawać. Wracamy do picia yerba mate. Ale niestety Campesito mi się skończyło. Teraz widzicie, co innego z niego wypadło. Campesito mi się skończyło. A kolon jaki mam jest, oczywiście tak średnio smakuje. Dobra. To, czy, czy by to trzeba było przelecieć? No spróbujmy przelecieć. Ale się wystraszyłem, czyli jednak nie. Hmm. Czy to jakaś zagadka była? Dobre pytanie. Chyba że przemiana. By przejść bokiem. Dobra, udało się. A tu jest tak... No nie, serio? Ile tych pułapek tu jest? Ale się wystraszyłem.
I could break this down.
Okej. A kilofem, super. Zobaczmy, co się uda stąd wynieść. Ale nie to chciałem. Już trudno, już jedno zmarnowałem. Dobra. No i dobra. Kolejny jaszczuroczłek z jaszczurzym mieczem. Dźwignia. Żeby to wyłączało pułapki. Spróbujmy. Tak, wyłączyliśmy pułapki. Super. O nie. Jaszczury wojownicy. Niestety kryształ się trochę ładuje. No, jeszcze jeden został. Napijmy się. Nie zdążyłem. Wypić eliksiru. Many. Znaczy zdrowia. Many w sumie też. No, jak widzicie. Dobra. Trzy, cztery i pięć. Co to było? Czekaj, bez imię. Już mówię, żeby uciekał. On, jak widzicie, jak widzicie, ma swoje humorki. Się pełnimy zdrowie. Wartownik jest chyba słabszy niż wojownik. Ciekawe, czy tą pułapkę... Nie, ta, ta pułapka jednak działa. <laughs> Czyli jak widzicie, yy, samo to. Same faile teraz przy tym nagrywaniu. Ale dobra. Chociaż... Serio nie trafiłem. Dobra, eliksiry. Szybko.
No nie, no znowu. Niestety nie mam jak w tej chwili żadnego innego zaklęcia ofensywnego. To dopiero jest na czwartym tym, na czwartym poziomie yy, mądrości jest jedna runa, która jest rzeczywiście potężna, taki deszcz ognia. Tylko że w, w Risenie. No nie, zaszły mnie z obu stron. Hehehehe. A że mam kryształ lodu? Powinienem mieć. Kryształ mrozu. Jest słaby. Ja myślałem, że... Ja myślałem, że... Myślałem, że on ma większą szansę na zamrożenie. Ale, ale jednak nie. No dobra. No już prawie. Jaszczur wojownik. Dobra, jeszcze tylko wartownik został. No szlak by to. Nie trafiłem. No i mnie zatłukł. Hmm. Koniec dzisiejszego odcinka to po prostu fail za failem. Hmm. Dobra. Hmm. No co prawda runy. Hmm. A dobra, niech będzie. Wyzwanie szkieletu. Niech mi stankuje tamtych y, jaszczurów. Jakże fajny imieniu Fred. No nie, nie trafiłem, serio. Serio? Tylko tyle.
A, many nie mam, dobra. I tak mnie zatukli. Dziady dwa. Nie wiem, co mi, co dzisiaj tak... Aha, dobra, zapisałem już, jak Fred walczy. Niestety ten kryształ jest jaki jest. W sensie z szybkością. W sensie ten jaszczur wojownik stał. No, wartownikowi nie ten. Nie zabrał za dużo zdrowia. Tak! Zablokowałem się. To jeszcze jeden cios. A szlak, nie mam many. No nie no, znowu. Muszę zrobić koniecznie ten, yy, ten, yy, jak to się nazywa? Ten naszyjnik, co daje plus dwa do, do tego. Do... Yy. Fred, zajmij się nim. Dobra, tym razem się udało. Fred pewnie za chwilę padnie. Ale dobra, udało się. Ołtarz. Stare popiersie znowu pewnie. Nawet dwa ołtarze. Ale moi drodzy, tym już zajmiemy się w następnym odcinku. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za ogląda-, za oglądanie tego. Zachęcam do łapkowania, napisania komentarzy, do subskrypcji kanału, a także do oglądania kolejnych odcinków, shortsów i live'ów. Życzę wam wszystkiego dobrego. Cześć!